Ciężko to jednoznacznie zdefiniować. Dla mnie BIT jest miejscem, gdzie się mogę uczyć od innych, gdzie mogę innych uczyć i uczyć się przez to jeszcze bardziej samemu.
Koło naukowe jest takim miejscem, w którym możemy realizować swoje pasje, tworzyć projekty, które niekoniecznie muszą przynieść od razu komercyjny zysk. Nie ponosimy takiego ryzyka jak w wypadku zakładania własnej firmy, natomiast możemy się bardzo dużo nauczyć, zdobyć doświadczenie, które później nam zaprocentuje.
Najbardziej satysfakcjonujące momenty w kole to te, w których ludzie osiągają rzeczy, które uważali za niemożliwe do osiągnięcia przez nich.
Pamiętam, jak dołączyłem do jednego z projektów sekcji Idea Factory. Przyszedłem na pierwsze spotkanie i szczerze mówiąc nie rozumiałem co drugiego słowa, które wypowiadają moi starsi znajomi. Zmieniło się to jednak bardzo szybko. Wytłumaczyli mi oni to, czego nie rozumiałem i już po paru tygodniach miałem całkiem niezłe rozeznanie w temacie i po prostu wiedziałem, co robię. Byłem dopiero na pierwszym roku.
Dokładnie rok temu stałem tutaj w tej sali przed 250 osobami, które przyszły na inaugurację BIT-u. Miałem przyjemność przemówić do nich przez tam kilka minut i to było naprawdę coś przecudowne uczucie. Móc zobaczyć tyle osób, które przyszły na to, co się samemu współtworzyło przez ostatnie tam 2-3 lata.
Nasze koło naukowe to nie jest 20-osobowa organizacja. To ponad 100-osobowa firma, którą trzeba sprawnie zarządzać. Moja roczna kadencja to codzienne podejmowanie trudnych decyzji, uczestnictwo w spotkaniach, szukanie kompromisów, a także niezwykły rozwój umiejętności miękkich, czego nie znajdziecie w programie studiów.
Członkostwo w BIT-cie dało mi przede wszystkim to, że poznałem ludzi, których dzisiaj mogę nazywać moimi przyjaciółmi.
Okej, to wszystko dało mi ogromnie dużo. Zaczynając od technicznych rzeczy, nauczyłem, było naprawdę od kogo się uczyć. Mając takie osoby jak Piotrek Turek, Michał Partyka czy Maciek Ciołek, to lepszych osób do nauki nie można sobie wyobrazić. Ale z tego względu, że prowadziłem sekcję, uczestniczyłem aktywnie w tym kole naukowym, nauczyłem się też ogromnie wiele nietechnicznych rzeczy. Jak prezentować coś, jak uczyć kogoś. A nauka to naprawdę jest najlepszy sposób na to, żeby się uczyć samemu.
Siła BIT-u tkwi w ludziach. Stając się członkiem koła naukowego, zaczynasz od razu współpracę z informatykami starszymi, młodszymi. Wszyscy mogą wzajemnie od siebie się czegoś nauczyć.
Siłą BIT-u są ludzie, którzy rano wstają z uśmiechem na ustach i pasją w swoich oczach, ponieważ wiedzą, że za chwilę będą robić rzeczy, które są czymś więcej.
Członkowie koła to ludzie z pasją, potrafiący wspierać nawet najbardziej szalone pomysły. Razem z katedrą informatyki zapewniamy potrzebną infrastrukturę, a dodając do tego specjalistów z firm zewnętrznych, możemy być pewni, że otrzymujemy idealne środowisko do wystartowania ze swoim projektem.
Nie jestem w stanie oszacować, ile czasu poświęciłem BIT-owi, ale jestem w stanie powiedzieć, że był to najlepszy okres moich studiów.
Wiem tyle, że tego czasu na pewno poświęcałem sporo, ale to była inwestycja w siebie, która na pewno się opłaciła. Tym bardziej, że aktywność w szkole nie przeszkadza w najmniejszym stopniu w studiach czy życiu towarzyskim.
Raczej nie miałem problemu z tym, żeby połączyć koło naukowe z uczelnią, zwłaszcza z tego względu, że tempo studiów z roku na rok coraz bardziej spada. Program jest przystosowany do tego, żeby im ma się większą wiedzę, tym bardziej iść w tym kierunku, który sami sobie wyznaczymy, i koło naukowe wpisuje się w to idealnie.
Angażowanie się w dodatkowe inicjatywy podczas studiów zwiększa pewność siebie i wiarę w swoje możliwości. Dzięki temu później, na przykład w pracy, mamy większy wpływ na to, co robimy i jak wygląda ostateczny produkt.
W wizję koła naukowego wpisuje się fakt, że zawsze staraliśmy się stwarzać warunki, aby członkiem mógł zostać każdy student, który interesuje się informatyką. Dlatego dołącz już dziś.
Pierwszy semestr, drugi semestr, im szybciej, tym lepiej.
Koło jest otwarte na wszystkich. Czeka tylko, żebyś dołożył swoją cegiełkę.